Kasa. Tak, masz rację, u mnie tylko jest kasa najważniejsza. Kasa i kasa. U mnie jest tak kasa najważniejsza, że kurwa siedzę z biednym chłopakiem 8 lat z psychiatryka, który nie ma domu, samochodu, pieniędzy. Jeszcze ja mu kurwa muszę kurwa pomagać. 8 lat czekam. Nic nie kupuję sobie kurwa materialnego. Ten łańcuszek to jest pozłacany od mojego chłopaka na urodziny. Ja jestem materialistką? Ty kobieto wiesz, co to znaczy być materialistką? Ty wiesz, co to znaczy słowo materialistka? Serio? Jak ty mówisz, że jestem materialistką, to ci powiem, idź, wejdź, odpal telefon, wejdź sobie w Google i wpisz, co to znaczy być materialistką. Bo akurat materialistką nie jestem, nie byłam i nigdy nie będę. I nigdy nie będzie mi zależało na rzeczach materialnych. Bo nie jestem taka po prostu. Nie wiem, czy zostałam wychowana tak, czy co. Nie wiem, z czego to wynika. Bo niektóre na przykład są dziewczyny z biednej rodziny. Ja nie wiem, że jestem z biednej, ja jestem z normalnej. Z normalnej. Ale niektóre są na przykład i starają się być tego. Jak najwięcej zdobyć, tak? Materialnych rzeczy. Niektóre są biedne, niektóre są tego. Każdy na przykład jest inny, nie? Niektóre są na przykład z biednych rodzin i są normalne. Niektóre są z bogatych rodzin i nie chcą żyć bogato. Niektóre są z biednych rodzin i chcą materialnie żyć, mieć kasę. I każdy jest inny. Niektóre są biedne, na przykład ja nie pochodzę z bogatej rodziny, z najbiedniejszej też nie, ale materialistką nie jestem. To z jakiej racji ty mi kurwa tu wyskakujesz, że ja jestem jakąś materialistką? Na jakiej kurwa podstawie się pytam, że jestem materialistką, ty? Ty wiesz, co to znaczy materialistka? Jak ja bym miała być materialistką, to bym kurwa już dawno była materialistką. I miała kurwa facetów na pęczki, kurwa. Ja kurwa ósmy rok kurwa czekam na chłopaka. I będę czekać do końca życia, kurwa. Bo go kocham. Mam w dupie kurwa te pieniądze. Kurwa, w dupie mam te kurwa Te firmowe ciuchy, mam wyrąbane w to. Mojego Marcina kocham. Albo mi mówią, że ja się z nim marnuję, bo tyle lat czekam. Ale ja go kocham. Ja jestem materialistką. Ja pierdolę. Jak ja bym była materialistą, to bym miała kurwa 10 sponsorów. Albo kurwa 20 sponsorów, kurwa. Jakbym była kurwa taką materialistką, o którą mówisz, kurwa, że ja kurwa ledwo wiążę koniec z końcem, kurwa, zarabiam tylko z TikToka, z giftów. Tylko z giftów żyję. Jestem biedna. Żyję tylko albo z blików. Gdybym była materialistką, to już bym kurwa dawno była materialistką, kurwa. Ja jestem materialistką. Się ruchała za pieniądze. Przynajmniej. Pierwsza rzecz. Nie, mi starcza pieniędzy na życie. Ale niech mi ktoś nie mówi, że jestem materialistką. Bo nie lecę na kasę. Nie oceniam ludzi pod pryzmatem pieniędzy. Czy są bogaci, czy biedni. Bo zadaje się kurwa... Mam też kolegów, którzy mają pieniądze. Mam też biednych. Ale nie biorę od nich pieniędzy. Więc kurwa mi nie mów, że jestem kurwa materialistką. Bo chyba lepiej wiem, czy jestem, czy nie jestem, niż ty, szmato. Zobaczymy, jak wypadnę w programie, zobaczymy. Chuj, ja powiedziałam, jak ja kurwa będę miała, ja się boję, że będę miała akurat taki dzień, że nie będę miała, alkohol mi nie będzie wchodził, wszystko. Jeżeli źle wypadnę w programie, no trudno. Jeżeli się najebie, ja tam się oglądałam. Tam normalnie żygają pod się, a jak się wyzywają, widzieliście, co tam się dzieje? Poglądajcie sobie na YouTube, wszędzie.
Jak się nie wyzywa tego... Ja się boję, że mnie tam będą, wiecie. Bo ja wiecie, że ja nie będę przebierać w słowach. Ja jestem ogólnie miła. Ja jestem bardzo miła. Ale jeżeli ktoś mnie zaczyna atakować w taki sposób, w który na przykład, o, pobije cię, nie? Nikt nie ma prawa nikogo uderzać, tak? No to ja wtedy odpowiadam, załóżmy, agresją, nie? Ja się boję, że tam będzie, kurwa, taki kocioł, nie? Że hej, nie? Co tam będzie się działo, nie? No, ale...
Halo.
No witam, dobry wieczór.
No hejo, ej, przepraszam, ja tylko tak na chwileczkę, bo ja tam na okna nie wchodzę, tylko po prostu weszłam, bo pisali ludzie o tobie, że jesteś materialistką, no nie?
No, ja jestem zajebistą materialistką.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ja wszędzie złota mam, szukam złota, wszędzie, kurwa, kasę szukam.
No właśnie o to mi chodzi. Ja nie pochwalam tego, co robisz w internecie, bo ja mam córkę, ale przede wszystkim materialistka to jest osoba, która leci na jakieś tam wielkie auta, nie wiadomo jakie, na kasę, nie na jakiś tam obiad w McDonaldzie, tylko ludzie powinni rozróżniać materialistki. To nie są takie kobiety jak ty, Paulinka. Ty masz niebieskie włosy, siedzisz sobie w jakimś tam domu, nie jakiś najboga.
Ja nie jestem materialistką, no dobrze.
No właśnie o to chodzi, nie siedzisz w jakimś willi. Nie siedzisz w willi, siedzisz normalnie w domu.
Ale ja wiem, że ja nie jestem materialistką.
I ja chciałam tylko powiedzieć, że ludzie tego nie rozróżniają, wiesz, o co chodzi.
Czy pani... Przepraszam, że pani przerwę. Jak ja bym miała być materialistką, to ja bym teraz miała, kurwa, starego faceta bogatego i bym siedziała, kurwa, z facetem bogatym, kurwa,
Ej, mów do mnie pani, ja jestem od ciebie rok starsza. Ja jestem rok starsza od ciebie.
na wakacjach. Na wakacjach.
Ja jestem od ciebie rok starsza. Ja jestem od ciebie rok starsza, nie mów do mnie pani. Bo się staro czuję i głupio.
I bym siedziała teraz z facetem, sponsorem na wakacjach, jakbym była materialistką. I bym kupywała, kurwa, złota.
No właśnie o to mi chodzi.
I, kurwa, materialne rzeczy.
No właśnie o to mi chodzi.
A ja, kurwa, nic nie mam.
No właśnie o to mi chodzi, wiesz. A znasz się na autach? Na pewno się nie znasz. Na bank się nie znasz.
No nie znam się na niczym. Mam w dupie te auta.
I wiesz, o co mi chodzi? Wiesz, o co mi chodzi? Że materialistka zna się na autach. Na restauracjach, na kurwa hotelach, na wycieczkach. Ja się nie znam, ty też się pewnie nie znasz.
Ja nigdy nie byłam na wycieczce.
No właśnie.
A miałam też. Nigdy.
<clears throat> Ja tylko chciałam wyjaśnić.
Ja mam w dupie...
Ja tylko, przepraszam, tylko ja zaraz się wyłączę.
No, ale ja jestem materialistką.
Chciałam tylko wyjaśnić. No.
Która od 8 lat siedzi...
Nie, ja chciałam tylko wyjaśnić. Ludzie, Wy sepki, które macie najniższą krajową, błagam, nie mylcie prawdziwej kobiety z materialistką. Paulina nie jest. Jest zła, odpierdala różne rzeczy na TikToku, ale no nie jest materialistką kobitka. No nie jest. Nie mylcie pojęć.
Może, no tak, no ale no bez przesady, że materialistka. Kurwa, materialistka, która kurwa czeka ósmy rok na faceta i będzie czekać do końca życia w tym kurwa tutaj kąciku sobie. To się nazywa materialistka.
Tak, ona marzy, żeby się przejechać waszym starym Peugeotem. Taka materialistka, no w chuj.
I kurwa wszędzie jeździ na wakacje, kurwa materialne rzeczy macie wszędzie, kurwa. Nic, zero. Taka jestem materialistka, no zajebista materialistka, no zajebiście, nie?
Dobra, Paulinka, wiesz co, ja schodzę, bo tutaj do tych debili nic nie dotrze, okej? Życzę ci powodzenia i nie jesteś materialistką.
Dziękuję bardzo, dziękuję i wszystkiego dobrego.
No pa, kochana. No pa, kochana.
Dziękuję, buziaczki, wszystkiego dobrego. Oczywiście, że ja wiem, że...
No pa, kochana.
Dziękuję, dziękuję. Oczywiście, że ja wiem, że nie jestem materialistką, bo ja widzę to po sobie, że mi nie zależy na rzeczach materialnych. Ja miałam bogatych kolegów i miałam w dupie to, że oni są bogaci. Na przykład on mnie źle traktował i ja się już z nim nie kolegowałam. Bo wiecie, o co chodzi? Ja wolałam se z biednym piwo wypić i pogadać, niż takim bogatym, który myślał, że o, masz kasę, jak szmatę traktować? Albo coś? Wiecie, o co chodzi? Ja się tam źle czułam w takim towarzystwie. Z takim na przykład gościem, nie? Mimo to, że miał kasę, nie? Czy jakieś auto, czy coś. W dupie to miałam, nie? Ja mam w dupie, możecie sobie... Wiecie co? Ja jestem zadowolona, że jestem sobą i będę sobą. Co wy myślicie, że ja nie miałam też jakichś facetów, czy coś, czy bogatych, czy nie tego. Ktoś tu chce bić, ale nie, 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 trójkę nie. Oczywiście, że tego. Ja wam mówię, że ja będę do końca życia z moim chłopakiem, nawet jak będzie siedział do końca życia w psychiatryku. Ja nie chcę żadnego innego. No. Halo?
No, halo, mamunia córeczki, coś w tym stylu.
Wypróbuj lek Vigantol, najpopularniejszą witaminę D.
Dobrze, mamunia córeczki niechcąco chyba, bo tapowała, albo niechcąco.
Witam.
No, witam, witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Mam pytanie. Pierwsze pytanie brzmi, czemu się drzesz, jak jest po północy? Za niedługo w sumie.
Bo jestem u siebie w domu i mam prawo. I taki mam ton głosu i tak zawsze robię. Po prostu tak gadam. Czy to dzień, czy noc. Taki mam głos.
No rozumiem, ale niektórzy ludzie to odbierają inaczej trochę niż ty.
No to se przycisz głośnik trochę.
No to ty przycisz głos. Ton zmień do ludzi.
Nie. No ty masz tutaj, masz tu z boku, to se trochę przycisz, to będę ciszej.
<laughs> No właśnie mam cicho.
No, a że jesteś tępa, nie umiesz, kurwa, to już nie moja wina, kurwa.
No ty jesteś tępa, jesteś dziwką zwykłą i
Ty jesteś, kurwa, zjebana, wypierdalaj, kurwa, tempolu jebany ty. Zdrówko, kochani. Tak! Jestem materialistką, oczywiście! Oczywiście, że jestem materialistką. Ja, kurwa, szukam facetów, którzy mają mieć kasę. Przede wszystkim kasę. Firmę, kasę, auto i kurwa kilka baniek, tyle zer na koncie, że chuj. Facet nie może być biedny. No gdzie bidak? Co wy weźmiecie bidaka z psychiatryka? Bez domu, bez samochodu, bez pieniędzy. No gdzie no ludzie? Tu trzeba na wakacje lecieć, kurwa, samolotem. Jakim samochodem? Samolotem, kurwa. Dupę, kurwa, w słońcu ogrzewać, kurwa. Foty cykać, patrzcie, gdzie ja jestem. Słoneczko cieplutko, ja na Hawajach, zazdroście mi.
Kurwa, już nie wyrabiam ze zdjęciami robienia. Słuchajcie, ja jestem taka materialistka, że już kurwa nie wyrabiam. Kurwa z wakacjami! Od wakacji do wakacji latam! Zdjęcia na internet, patrzcie! Gdzie tutaj kurwa? Zobaczcie jakie dania za 500 złotych śniadanie! A was nie stać, bidoki jebane? Takie biedne jesteście, a mnie patrzcie na co stać! Jakie śniadanie za 500 złotych, a obiad za 2000! Zazdrościcie czy co? A później będę dupę smażyć kurwa w słoneczku, a wy co w tej Polsce zjebanej, bidoki jebane? Zazdrościcie czy co? Zazdrośnicy jebani. Ja przynajmniej kurwa 6 razy w roku, 8 razy na wakacje jeżdżę, bo mnie stać bidoki. Złota mam. Armani, bluzy Armani, spodnie. A wy co kurwa? Bidoki polskie. Materializm! Materialistka wielka, kurwa mać! Materialistka tutaj siedzi, wielka materialistka, ja pierdolę. Klękajcie narody. Zdrówko, kochani. <laughs> No i...
Halo?
Halo?
Co tam?
No witam, dobry wieczór.
Co robisz?
Dobry wieczór. No to co pan widzi, jak mnie ogląda?
Co tam? A ile masz lat?
32.
A, to młoda jesteś, a wolna jesteś?
No jestem w związku.
A, w związku jesteś, a, okej. A mogę cię wyruchać?
No jest tak. No nie, no jestem w związku.
No, a czemu nie mogę cię wyruchać?
No bo ja nie tego.
No wyrucham cię, co?
Nie rucham się. No chyba cię pojebało, ty.
No wyrucham cię, kurwa, w cipę.
Weź, ty jesteś chory psychicznie.
Pizdę cię wyrucham, ty suko.
Toś se ruchaj, nie wiem gdzie, ale nie mnie. Pierdolnięty typ jakiś.
No kretyn jak chuj. Debil, no debil, no. Magusia, dziękuję. Kochani, tapujemy, tapujemy. Ja pierdolę. Zależy ci na pieniądzach, bo ty piwa potrzebujesz. Ty aż przypnę ten komentarz, nie? Przypnę ten komentarz. Czekajcie, no muszę, no muszę. Przypijam ten komentarz. Mam nadzieję, że tu są mądrzy ludzie. Ja nie mówię o hejterach, ale ci, co mnie rozumieją, to są mądrzy. Zależy ci na pieniądzach, bo ty piwa potrzebujesz i wódki. Ja nie mówię, że mi nie zależy na pieniądzach, w tym sensie, żeby nie mieć na chleb, czy nie mieć na piwo. Bo jeżeli ja bym była aż... Jeżeli ja bym nie miała... Mam na piwo, czy na chleb. A jeżeli bym nie miała na chleb i piwo, no to bym powiedziała, kochani, że nie mam na chleb i piwo. I tu nie chodzi o to, że ja przeznaczam pieniądze na chleb i piwo. Co to ma do rzeczy? Co to ma do materializmu? Ja potrzebuję na potrzeby pierwszej potrzeby. Na artykuły pierwszej potrzeby, tak? Więc co to ma do rzeczy, tak? Ty nie rozumiesz, nie rozumiesz. Ja tłumaczę, a ty nie rozumiesz. Dalej głupia jesteś, kobito. Ja ci tłumaczę, a ty dalej głupia. Rozumu brak. Idź do pracy, jestem w pracy i nie spamuj mi, bo cię po prostu zablokuję, a nie chcę blokować, więc chcę się ograniczyć z komentarzami, tak? Znaczy w miarę normalne, a nie, że będziecie spamować 100 razy jedno i to samo. Jestem gwiazdą internetu, zarabiam na internecie i to jest moja praca.
Halo, cześć Paulina.
No, dzień dobry.
Ja tylko chciałam powiedzieć do ludzi, w sumie do widzów, że jeśli zanim w ogóle wydacie osąd i wypowiecie się na temat jakiegokolwiek, kogokolwiek, to zapoznajcie się chociaż ze słowami, których używacie, ze znaczeniem tych słów, bo jakby Paulina, no, Zrobiłaś dużo złego w ostatnim czasie i można tobie dużo powiedzieć, ale na pewno nie, że jesteś materialistką. A ten ktoś, kto pisze o tych piwach, no to ty też jesteś materialistą, bo ładujesz telefon, nie wiem, oglądasz telewizję.
No. I co, że piwo pije, to jestem materialistką. No głupota, tak?
To są rzeczy pierwszej potrzeby, jakby dla ciebie pierwszą potrzebą jest piwo, no to jakby nie nam to jest oceniać, ale no nie jest.
No, przepraszam, że ci kochana przerwę, już będziesz kontynuować. To na to wychodzi, że żul pod sklepem jest materialistką, bo żebra po piwo. Bo potrzebuje piwo, to jest materialistą. Nie! Wiesz, co to znaczy słowo materialista? Te, które się szczycą, zdobywają te facetów, złoto, tu. Ty wiesz, co to znaczy materializm? No oni nie mają pojęcia, o czym mówią.
No więc właśnie, jakby no zapoznajcie się ze słowem w ogóle znaczeniem słowa materializm.
No. No. To na to wychodzi, że 100% Ty!
No i tyle.
To na to wychodzi, że 100% ludzkości jest materializmem, bo chleb jesz! Z jakiej racji ty kromkę chleba jesz? Ty materialistko? Chleb jesz? Ty na chleb tego bierzesz? To jesteś materialistką. Bo ja piwo piję, to jestem materialistką, ty.
No według logiki tych ludzi chyba najwidoczniej tak, dobra.
Ty, materializm to jest, bo ktoś to jest materialny, na bogate rzeczy. Ludzie, zapoznajcie się, co znaczą materialistki. Kasę zdobywać. A nie, że kurwa piwo zdobywać, bo...
Nie ma sensu tłumaczyć mądremu nie trzeba tłumaczyć głupiemu, głupiemu nie przetłumaczyć.
Nie piwo zdobyć... Tak, nie piwo zdobyć, bo jest alkoholikiem, tylko kurwa kasę zdobywać.
Nie,
Takie są suki. Nie, że kurwa typiara chce piwo, bo kurwa jest alkoholiczką. To nie jest materializm. Tylko w ogóle kurwa, patrz, ale że albo oni głupich udają, albo są idiotami. Ja nie wiem. Wiesz, o co chodzi?
no jakby każdy jest w jakimś stopniu materialistą, ale to nie chodzi o taki materializm.
A jeżeli ja ci powiem...
I no w sumie to tyle.
O, jeszcze masz coś do powiedzenia.
Mhm.
Przepraszam, jeżeli ci przerwałam.
Dokończ. Dobra.
Jeżeli każdy jest jakimś...
Nie, spoko. W sumie to tyle.
Jeżeli...
Ja jakby uciekam, tyle chciałam powiedzieć.
Dobrze, dziękuję
Przepraszam, że ci przerwę.
No mów, mów, mów. Ja ci przepraszam, że przerwałam.
Tyle chciałam powiedzieć w sumie, że jakby do widzów. Twojego zachowania też nie popieram. W ostatnim czasie też dużo nawywijałaś. Powiedziałaś bardzo złe rzeczy. No i w sumie to tyle, no. Jakby,
No dobrze, no dziękuję bardzo za...
no. Miłego wieczoru.
I wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Trzymaj się i mądrości.
Wzajemnie już wyłączyłam, więc ja przepraszam, że to tak wygląda, jakbym przerywała, ale jeszcze ja klikam i ty jeszcze zaczęłaś coś mówić i to tak wygląda, jakbym komuś przerywała, ale to tak nie jest.
Bo wyłączyłam, a ty jeszcze coś tam zaczęłaś mówić, a już zaczęło przerwane być. I coś chciałam powiedzieć. I mnie zaczęła ta dziewczyna coś mówić i po prostu coś chciałam jeszcze powiedzieć. I teraz nie dojdę do tego. Przez was nie dojdę do tego, co chciałam jeszcze powiedzieć. No widzicie, no dobra, może nie będę rozmyślać, że co sobie przypomnieć, bo coś chciałam powiedzieć. No i widzicie, na tą, no ale no trudno, no. No nie wiem, no coś chciałam powiedzieć ważnego, no ważnego, no. Coś chciałam powiedzieć i tak było, no także ona tego i nie wiem co. Ja wiem, coś tam miałam powiedzieć, widzicie, to jest gdzieś tam, gdzieś tam. Pewnie sobie przypomnę, nie teraz, ale... No halo, halo, Andzi, dziękuję, dziękuję. Coś chciałam powiedzieć, kurczę. Mieliście też nieraz coś takiego, że coś mieliście, a gdzieś tam jest? Coś, wiem coś tam, ale nie wiem, co to miało być, kurwa. Gdzieś tam jest z tyłu głowy, nie? Takie dziwne uczucie. No ale chuj z tym tam, miesza z tym. Pani chyba coś tam niechcąco, więc panią rozłączę. Przyjmę tu następną panią. Ja jestem upośledzona? No, upośledzenia nie mam. Halo? Halo?
Ty mnie rozłączyłaś, a ja mam pytanie jeszcze, czemu jak ci coś nie pasuje, to ty każdego wyzywasz?
To jesteś ty, co mówiłaś, że ja za głośno gadam?
No.
Ale jak ja wyłączam cię, że za głośno gadasz? Czekaj, czekaj sekunda. Jak ty powiedziałam, jeżeli ci za głośno gadam, no to przycisz telefon, tak?
No dobra, przyciszyłam, ale chodzi o to, że przypierdalasz do ludzi o to, jak ci coś nie pasuje, jak ci powiedzą prawdę.
No jak nie pasuje?
No nie wiem,
Jak ty mi, ale jaką prawdę, że za głośno? Ale słuchaj, to jest mój live, ale słuchaj, ja mam prawo gadać jak chcę.
zaboli cię jakaś prawda, no twój life, ale chodzi mi, no dobra, gadaj sobie jak chcesz, ale chodzi o to, że cokolwiek cię nie zaboli, to ty masz sprytę do ludzi, bo cię to boli, a to jest prawda.
No dobra, no ale teraz się, no dobra, może jakieś tam rzeczy było kiedyś w życiu, ale dojebałaś się o to, że ja głośno gadam.
No dojebałam się, bo zadałam ci pytanie, a to cię boli i prawda cię boli.
Jakie zadałaś mi pytanie, jak powiedziałaś, że kurwa, że mordę pij.
Nie, zadałam tobie pytanie, czemu tak głośno gadasz, jak jest teraz po północy.
Nie, powiedziałeś, że za głośno gadam i ja powiedziałam, a co ci to przeszkadza i ty, że za głośno gadam.
<laughs> No tak.
No to powiedziałam, że przycisz w telefonie z boku masz przyciszenie, to będziesz miała ciszej.
No to, no ale nie taki jest teraz temat. Teraz jest taki temat, że się przypierdalasz do...
No to co, nie znasz funkcji telefonu?
<laughs> Ale ja teraz o coś innego pytam.
No dobra, ale no dobra, no to pytaj następne, bo to dla mnie tak głupota taka, że hej, no, no mów.
No przecież zapytałam cię, czemu się przypierdalasz do ludzi, którzy ci powiedzą prawdę. I prawda cię boli i się przypierdalasz. Czego nie rozumiesz?
Mów przykłady.
No, przykładowo to ze ściszeniem. Przyjebałaś się. I mnie zaczęłaś wyzywać.
Ciszeniem? Bo to jest mój live i ty się przypierdalasz, że głośno gadam?
No. <laughs> No, no. No, <laughs> powiedziałam ci prawdę, że za głośno gadasz i zaczęłaś wyzywać, bo prawda cię boli.
Ty, dziewczyno, ile ty masz lat? Powiedz.
18, a co cię to interesuje?
No to weź idź do szkoły, bo wiesz co?
No ty jesteś tępa, pijesz na live'ach.
Szkoda, wiesz co?
Jaki ty przykład dajesz dzieciom w ogóle? Wiesz, że na TikToku,
Ja pierdolę. U mnie nie ma dzieci. U mnie nie ma dzieci. Ja pierdolę.
no skoro nie blokujesz, ale
Dziewczyno, idź do szkoły. Ja pierdolę. No nie wierzę, no nie wierzę, ty. Przykład dała, że ja za głośno gadam. Nie wierzę w to.